Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Ekspresu Frankowiczów. Ja nazywam się Zbigniew Urbański.
Kamil Chwiedosik, witam Państwa serdecznie.
Chcieliśmy Wam bardzo serdecznie podziękować za tak liczne oglądanie naszego programu. Mamy już dwadzieścia tysięcy, jeżeli chodzi o oglądalność każdego z odcinków.
Tak, jest to bardzo duża oglądalność, zważywszy na fakt, że minęło dopiero kilka tygodni od publikacji pierwszego odcinka, także jesteśmy bardzo Państwu wdzięczni za oglądanie, za komentarze, za subskrypcję naszego kanału na YouTubie. Także dziękujemy serdecznie i będziemy robili wszystko, co w naszej mocy, aby ten program był coraz bardziej ciekawy dla Państwa.
I oczywiście zachęcamy do subskrypcji i włączenia dzwoneczka. A dzisiaj w programie między innymi ból głowy banków, miliardowe koszty spraw frankowych, N B P o kredytach frankowych, nadszedł czas na ugody, propozycje K N F dla frankowiczów i banków. Tradycyjnie porozmawiamy z frankowiczem, członkiem społeczności Życie Bez Kredytu. Zapraszamy również na rozmowę z ekspertem. Na koniec odpowiemy na pytania internautów. Zaczynamy od przeglądu prasy i internetu. Uwaga, uwaga, analitycy mBanku alarmują. Przewidują, że sektor bankowy będzie miał czterdziestosześciomiliardowe straty. Z czego to wynika?
Wynika to z nieuczciwych zapisów umownych, które są w przedmiotowych kredytach frankowych, tak zwanych frankowych, czyli waloryzowanych do frankach, stosowane, a raczej były stosowane i zostały jeszcze przez banki wyeliminowane od lat powiedzmy dwa tysiące czwartego, najczęściej aż do dwa tysiące nawet jedenastego. Więc nie jest to wynik, można powiedzieć, jedynie spraw sądowych, tylko jest to wynik najpierw działania nieuprawnionego poprzez stosowanie klauzul jednostronnie ustalających świadczenie banku. No i efekty widzimy teraz, przy czym ja uważam, że o tyle, o ile faktycznie wzrost tych, można powiedzieć, przegranych spraw wpływa obecnie na zwiększenie tego salda zadłużenia do czterdziestu sześciu miliardów, o tyle wydaje mi się, że już w połowie roku może to sięgnąć nawet sześćdziesięciu miliardów, a pewnie pod koniec będzie bardzo możliwe, że około nawet sto. Także z tej perspektywy patrząc, sytuacja jest dynamiczna i w moim przekonaniu spraw będzie coraz więcej. Wobec tego również te depozyty, które banki muszą składać w ramach rezerw w Narodowym Banku Polskim, będą cały czas po prostu rosły.
A sądzisz, że frankowicze będą musieli zapłacić bankom za korzystanie z ich kapitału?
Absolutnie nie. No, przede wszystkim nie ma podstawy prawnej do tego, żeby tego rodzaju roszczenia były wytaczane. Tym bardziej, że jeżeli faktycznie one by były zasadne, no to banki zamiast straszyć frankowiczów wytaczaniem tego rodzaju postępowań, po prostu by to robiły. Nie robił tego z bardzo prostego powodu, dlatego że taki pozew byłby oddalony bardzo szybko przez sąd i wtedy moglibyśmy się chociażby legitymować tym, że taki pozew został oddalony, skoro ich nie ma, bo banki nie robią, nie składają tych pozwów, więc nie ma też w zasadzie na czym się tutaj opierać. Dlatego no, my mówimy, że podstawy prawnej nie ma, banki to wiedzą, ale mimo wszystko straszą.
Kamil, skąd w takim razie ta kwota stu miliardów złotych?
Otóż kwota stu miliardów bierze się przede wszystkim z niedoszacowania przegranych spraw przez banki, dlatego że mBank tutaj w tej analizie zakłada, że będzie to siedemdziesiąt procent spraw wygranych przez frankowiczów, a prawda jest taka, że spraw jest wygrywanych między dziewięćdziesiąt pięć nawet do stu procent w zależności od banku, także w tym zakresie na pewno to jest niedoszacowane ryzyko z tej perspektywy patrząc, a z drugiej perspektywy na pewno bank nie jest w stanie w tym momencie przewidzieć, jak duża i liczna grupa frankowiczów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pozwie banki. Wobec tego w związku z tym, że ta liczba się również zwiększy, to będzie jednocześnie również przekładało się na wzrost potencjalnych rezerw.
Narodowy Bank Polski oświadcza, że czas na ugody, czyli banki i kredytobiorcy powinni się dogadać. Przecież y, chyba wydaje mi się, kredytobiorcom to się zupełnie nie opłaca.
Znaczy, no, zależy od tego, jakie będą propozycje ugód. No, ugodę powinien wystosować ten, kto jest na przegranej pozycji. E, oczywiście wielokrotnie były próby już w różnych sytuacjach członków społeczności Życia Bez Kredytu, e, chociażby z, z, z uwagi na choroby czy sytuacje losowe, żeby takie propozycje wystosowywać, ale banki w ogóle nie były zainteresowane. Dziś oczywiście jest ogromne larum podniesione przez sektor bankowy, gdyż patrząc na to, że można stracić czterdzieści, pięćdziesiąt czy, czy sto miliardów na tego rodzaju procesach sądowych, faktycznie no, zaczynają przedstawiciele banków myśleć o tym, co by zrobić na temat chociażby potencjalnych ugód. Natomiast no, tak długo, <laughs> jak te ugody nie będą realne, to znaczy nie będą właśnie faktycznie przynosiły zamierzonych korzyści albo niewiele obok tego, no to tak, tak długo te korzyści nie będą w ramach tych ugód oferowane przez frankowiczów, no bo nie ma żadnego powodu, skoro sprawy będą wygrane, no to po co godzić się na rozstrzygnięcia daleko odbiegające od tego, co można uzyskać w sądzie.
No właśnie i w tym tonie też wypowiada się Komisja Nadzoru Finansowego, można powiedzieć, to kolejny temat na dzisiaj, która apeluje do banków, żeby oni wreszcie zaczęli proponować kredytobiorcom atrakcyjne warunki ugody, prawda?
Tak, no zdecydowanie można powiedzieć, ruch jest w dobrą stronę, przy czym niestety, jak zwykle, diabeł tkwi w szczegółach i tutaj propozycje K N F-u no, absolutnie jakby nie, nie, nie mierzą się z możliwościami finansowymi banków, dlatego że one w miałyby w pewien sposób przewalutować ten kredyt na kredyt złotówkowy, co już wiąże się z ryzykiem, dlatego że WIBOR jest dzisiaj jednym z najmniejszych w historii, na jednym z najmniejszych poziomów. Wobec tego oczywistym jest, że WIBOR w przyszłości wzrośnie, to znaczy, że rata znowu mogłaby horrendalnie wzrosnąć, co jest absolutnie kolejnym ryzykiem niepotrzebnym. Wobec tego odfrankowanie chociażby, przynajmniej odfrankowanie, niesie ze sobą dużo lepsze skutki, no a to obecnie w dzisiejszych realiach orzecznictwa jest w zasadzie pewne. Wobec tego po pierwsze i tak, i tak finansowo propozycje przez K N F nie są do udźwignięcia przez banki, bo są to pieniądze rzędu dwustu, może nawet więcej miliardów, które banki musiałyby dać wszystkim, a czym innym jest, są postępowania sądowe, gdzie banki stracą połowę, może nawet mniej, jeżeli będą chciały ugód, ale tylko będą dotyczyły tych, którzy są w sądzie.
Przechodzimy do wydarzeń, bo jest o czym mówić. To już kolejna wygrana oczywiście Frankowicza z bankiem. Kto tym razem poległ? Chyba P K O S A, prawda?
Tak, P K O. P K O S A, przypominam, że nie udzielało co do zasady kredytów walutowych ani powiązanych z walutą, przy czym w tym konkretnym przypadku było to przejęcie kredytu jako następcę prawnego banku B P H i tutaj udało się nam po siedmiu miesiącach prowadzenia takiego postępowania, które przyjęliśmy z innej kancelarii, faktycznie unieważnić bankowy tytuł egzekucyjny, co bardzo ciekawe, tytuł egzekucyjny wystawiony jedenaście lat temu, czyli można powiedzieć, że tutaj członek społeczności Życie Bez Kredytu był przez jedenaście lat w zasadzie, można powiedzieć, bez domu, bo ten dom, mimo że zamieszkiwał w nim, no to nie był faktycznie jego, bo został zlicytowany, natomiast później okazało się, że jednak ta cała, ten cały mechanizm B T E był nieuczciwy i dlatego też zostało to w tej chwili, można powiedzieć, cofnięte przez tutejszy sąd. Także no to jest bardzo dobra wiadomość, w szczególności dla człowieka, który przez jedenaście lat czuł się pokrzywdzony i teraz okazało się, że jednak sprawiedliwość do, do, dogoniła go, tak? Czyli dotarło faktycznie do sądu to, że ta umowa jest nieważna, wobec tego ten bankowy tytuł egzekucyjny nie mógł być wystawiony do nie, nieważnej umowy.
Ale tę sprawę przejęliście z innej kancelarii, prawda?
Tak.
To znaczy, że jest to możliwe. Robicie na prośbę oczywiście kredytobiorcy, takie sprawy też bierzecie pod swoje skrzydła.
Tak, to znaczy no oczywiście podstawą jest to, aby pomóc, tak? I teraz pytanie jest, jak bardzo skomplikowana sprawa zostaje nam przekazana i jak dużo trzeba kwestii jakby przełożyć, przedłożyć sądowi na nowo. Natomiast no, oczywiście dosyć często zdarza się, że te, te pozwy są, no, można powiedzieć tak, naprawiane, tak? Bo, bo to głównie o to chodzi. I tak długo jak ten pozew otrzymamy przed zamknięciem rozprawy w pierwszej instancji, tak długo możemy jeszcze tutaj rozszerzać powództwo czy modyfikować się. Także oczywiście jest to możliwe. Nie jest to, można powiedzieć, najprostszy kawałek chleba, bo jednak tutaj z tej perspektywy patrząc, to zamiast coś napisać od nowa dobrego, to trzeba jednak, mówiąc tak otwarcie, no grzebać się w tym, co było w sposób niewłaściwy przygotowane pierwotnie, no to też później faktycznie, tak jak tu widać chociażby w tym przypadku, prowadzi później do skutecznego rozstrzygnięcia. Więc
To dobra informacja także dla Frankowiczów, że Społeczność Życie Bez Kredytu to także osoby, które, których sprawy prowadzą inne kancelarie i może nie są zadowoleni z tej pracy, z ich usług. Można to powierzyć wiadomo komu, nie muszę mówić.
Warto po prostu najpierw sobie przeanalizować, zweryfikować, czy prowadzony pozew faktycznie jest zgodnie z wszystkimi regułami, czy roszczenia są odpowiednio ułożone kaskadowo, bo trzeba pamiętać przede wszystkim, że ma się jedną szansę w życiu na to, żeby pozwać bank, gdyż później na podstawie prawomocnego wyroku mamy już powagę rzeczy osądzonej i po prostu nie da się już na nowo podejść do tego tematu.
A teraz zapraszamy Państwa na rozmowę z członkiem społeczności Życie Bez Kredytu.
Niekwestionowaną wartością współpracy ze społecznością Życie Bez Kredytu jest na pewno poziom obsługi, jakość obsługi, szybkość obsługi, której, którą otrzymujemy podczas współpracy. Po pierwsze, przekazane im pierwsze informacje w formie mailowej, bardzo wyczerpujące, obszerne, podają wszystkie, wszystkie elementy, wszystkie fazy procesu współpracy. Następnie cała prezentacja Kamila Chwiedosika, która odbywa się, w moim przypadku odbywała się on-, online, także nie było potrzeby spotkania bezpośredniego. Natomiast później oczywiście w trakcie już po podpisaniu umów, w trakcie już procesu pojawiały się po mojej stronie bardzo często jakieś pytania dotyczące właśnie e, możliwości skorzystania z, z różnych opcji typu zawieszenie rat, konsekwencji i tak dalej, i tak dalej. E, Po każdej wysyłce zapytania czy telefonie miałem absolutnie od razu udzielaną odpowiedź. Odpowiedź konkretną lub rekomendację działań. Tutaj bardzo również na uwagę zasługuje fakt, że wszystkie maile Kamila kończą się taką sentencją: w razie pytań jestem do dyspozycji o dowolnej porze. Kusi mnie oczywiście, żeby z tego skorzystać. Do tej pory się nie odważyłem, ale myślę, że to zrobię niedługo. Życie bez kredytu nie daje o sobie zapomnieć, co, co oczywiście dla mnie jako klienta jest istotne, śledząc ich działania na przykład na Facebooku, mam dość aktualną i systematyczną wiedzę na temat chociażby kolejnych odnoszonych sukcesów, gdzie są prowadzone relacje z, zaraz po, po wygranych sprawach lub informacje właśnie dotyczących wygranych procesów. No bardzo miło się czyta te, zwłaszcza te kwoty, które klienci wygrywają i mam nadzieję, że doczekam również takiej kwoty, która będzie dotyczyła mojej wygranej.
A przed nami rozmowa z ekspertem Kamil. Uchyl rąbka tajemnicy. O czym będzie mowa?
Tak, dziś ekspert powie nam o ostatnich już w dwa tysiące dwudziestym roku wyrokach członkach, członków społeczności Życia Bez Kredytu, które zapadły w mijającym tygodniu.
Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Naszym gościem dzisiaj jest pan mecenas specjalizujący się w sprawach frankowiczów, pan Bartosz Sowa. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Panie mecenasie, proszę nam powiedzieć o jakimś najciekawszym wyroku, który zapadł w sprawie frankowiczów w ostatnim tygodniu.
Mhm. Mamy wyrok dzisiejszy z dnia nagrania, dosłownie sprzed kilku godzin, można powiedzieć, że jeszcze gorący.
Świeżutki.
Jest to wyrok przeciwko mBankowi. Chodzi o umowę, którą zawierał z kredytobiorcami jeszcze Brebank, czyli poprzednik prawny mBanku. Była to umowa o kredyt hipoteczny dla osób fizycznych Multiplan, waloryzowany kursem franka szwajcarskiego. Tutaj może taka drobna uwaga dla porządku, ponieważ w nazwie tej umowy pojawia się sformułowanie kredyt waloryzowany kursem C H F. Myślę, że naszym widzom na pewno znane są już pojęcia kredytu indeksowanego i denominowanego. Tutaj pojawia się sformułowanie waloryzowany, natomiast to był klasyczny kredyt indeksowany, po prostu bank tak sobie tę umowę nazwał. Była to klasyczna umowa kredytu indeksowanego. Rozumiem, że pewnie jest Pan i są Państwo ciekawi, jakim rozstrzygnięciem się zakończyła ta sprawa. Zakończyła się najlepszym możliwym dla kredytobiorcy rozstrzygnięciem, to znaczy unieważnienie umowy w oparciu o teorię dwóch kondykcji.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Łącznie sąd okręgowy jako sąd pierwszej instancji zasądził na rzecz kredytobiorcy od banku kwotę około dwustu dwóch tysięcy złotych oraz osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy franków szwajcarskich. Do tego dochodzą jeszcze koszty zastępstwa procesowego w kwocie jedenastu tysięcy ośmiuset złotych.
I plus oczywiście brak konieczności spłaty kredytu po uprawomocnieniu się.
Oczywiście umowa, dokładnie, umowa jest nieważna, natomiast tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jedną charakterystyczną rzecz, którą mieliśmy w tej sprawie. Otóż sąd w ma- jeszcze w maju tego roku na wniosek pełnomocnika powoda zdecydował się udzielić kredytobiorcy zabezpieczenia roszczenia. Otóż pełnomocnik powoda wniósł o to, aby roszczenie zostało zabezpieczone w ten sposób, żeby kredytobiorca do momentu uprawomocnienia się tego wyroku, a więc do momentu ewentualnie wyroku w sądzie apelacyjnym, mówię ewentualnie, ponieważ dzisiaj mieliśmy wyrok w sądzie okręgowym jako sądzie pierwszej instancji, natomiast no, wszystko zależy teraz od tego, czy, czy bank złoży apelację. Jeśli bank złożyłby apelację, Wówczas oczywiście sprawa zakończy się w sądzie apelacyjnym. I zgodnie z wnioskiem pełnomocnika powoda sąd tutaj zdecydował się udzielić zabezpieczenia tego roszczenia w taki sposób, że do momentu uprawomocnienia się tego wyroku w tej sprawie kredytobiorca nie musi ponosić żadnych kosztów związanych z tą umową, czyli po prostu nie musi spłacać rat, a bank nie może z tego powodu wypowiedzieć mu umowy kredytu. Sąd Okręgowy zadecydował, że bank musi zwrócić kredytobiorcy wszystkie kwoty zapłacone bankowi tytuł, tytułem rat kapitałowo-odsetkowych przez ostatnie dziesięć lat. Łącznie złotówki i franki wyniosły, biorąc pod uwagę dzisiejszy kurs franka, około sześciuset, sześciuset tysięcy złotych, plus sąd unieważnił tę umowę, a także zasądził na rzecz kredytobiorcy kwotę jedenastu tysięcy ośmiuset złotych tytułem zwrotów kosztów postępowania.
No, jest to wymarzona decyzja sądu dla każdego frankowicza. Panie mecenasie, dlaczego instytucja zabezpieczenia roszczenia jest, nie jest stałą praktyką sądów? Dlaczego, jeżeli mówimy o zabezpieczeniu roszczenia, no, mówimy tutaj o wyjątkach, a nie o regule?
Istotnie sądy niezbyt często decydują się na udzielenie zabezpieczenia roszczenia w takiej postaci, o jakiej przed chwilą wspominałem, jaką, jaka miała miejsce, czy ma miejsce w tej sprawie. Rzeczywiście tak jest. Natomiast patrząc na tę kwestię z takiego prawnego punktu widzenia, składając wniosek o udzielenie zabezpieczenia zgodnie z kodeksem postępowania cywilnego muszą wystąpić dwie przesłanki. Po pierwsze należy uprawdopodobnić roszczenie, a po drugie wykazać interes prawny. Natomiast tak jak mówiłem, druga przesłanka, czyli interes prawny, musi istnieć łącznie. Nie może być sytuacji, że istnieje tylko jedna z tych, z tych przesłanek. No i jeśli chodzi o ten interes prawny, tutaj jest jednak gorzej. Sądy na przykład, tutaj mamy sporo uzasadnień i sądy argumentują to różnie, natomiast na przykład wskazują, że nie ma zagrożenia, aby w przypadku unieważnienia na przykład umowy w przyszłości te kwoty nie mogły być dochodzone, prawda? Choćby
Czyli że bank nie, nie będzie niewypłacalny.
Tak, tak. To jest jeden z przykładów oczywiście i wówczas sąd stwierdza, że tego interesu prawnego nie ma, w związku z czym y, wniosek taki oddala. Natomiast ja chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jedną, myślę, bardzo istotną kwestię. Y, być może na, naszym widzom, widzom może się wydawać, że y, oddalenie wniosku o udzielenie zabezpieczenia może mieć jakiś wpływ na wyrok. Otóż y, nie jest tak w ogóle y, i nawet oddalenie wniosku o zabezpieczenie nie świadczy o tym, że wyrok dla, dla kredytobiorcy nie będzie pozytywny, ponieważ znamy przypadki, że sąd oddalił wniosek o zabezpieczenie, ale już w uzasadnieniu tego wniosku o zabezpieczenie wskazał, że faktycznie jest to uprawdopodobnienie roszczenia, że klauzule wiążące kredyt z frankiem są czy mogą być niedozwolone i następnie Zdarzało się, że zapadał wyrok, który był dla kredytobiorcy pozytywny. Także chciałbym tutaj uprzedzić, że ewentualne oddalenie tego wniosku nie świadczy o tym, że, że gdzieś tam sprawa jest na przegranej pozycji. To w ogóle, w ogóle tak nie jest.
Panie mecenasie, jakimi przesłankami kierował się sąd, unieważniając tą konkretną umowę?
Mhm. Oczywiście, jako że wyrok jest jeszcze, można powiedzieć, jak mówiliśmy, gorący, nie mamy na razie pisemnego uzasadnienia, dopiero będzie składany wniosek w tym przedmiocie. Natomiast sąd w motywach ustnych wyroku wskazał po pierwsze, no, można powiedzieć, absolutną klasykę, jeśli chodzi o sprawy frankowe. Po pierwsze, sąd uznał, że umowa nie spełniała, nie spełniała warunków z artykułu sześćdziesiąt dziewięć ustęp dwa ustawy Prawo bankowe, między innymi poprzez brak określenia kwoty kredytu. Otóż kredyt, saldo kredytu było uzależnione od kursu franka, zarówno przy jego wypłacie, jak i spłatach. Także, jak wiadomo, kursu franka przewidzieć nie mogliśmy i nie możemy. Stąd ta zmiana salda odbywała się w pewien niekontrolowany sposób. Po drugie, sąd uznał, że ta umowa była nieuczciwa z uwagi na to, że dawała bankowi prawo do kształtowania kursów na podstawie własnych tabel kursowych, a więc powodowała, że jedna ze stron, czyli bank, była uprzywilejowana względem drugiej strony, czyli kredytobiorcy, gdyż to bank mógł własnym działaniem kształtować wysokość zobowiązania kredytobiorcy. Także można powiedzieć, to jest taki standard, jeśli chodzi o przyczyny unieważnienia umowy.
Chyba każda umowa, tak zwana umowa frankowa, zawiera podobne klauzule.
Do, dokładnie tak, na pewno w zdecydowanej większości, jeśli nie wszystkich tych standardowych umowach frankowych.
Proszę Państwa, jak usłyszeliśmy z ust pana mecenasa, jest to wręcz wymarzony wyrok dla każdego frankowicza. Nie dość, że umowa została unieważniona na zasadzie teorii dwóch kondykcji, to jeszcze frankowicz nie musiał spłacać rat i nie musi dalej spłacać rat aż do momentu prawomocnego wyroku z powodu zabezpieczenia roszczenia. Panie mecenasie, chyba życzymy naszym widzom samych takich wyroków w nadchodzącym roku.
Dokładnie, jest to, tak jak pan powiedział, wymarzona sytuacja dla każdego kredytobiorcy. Także życzymy sobie jak najwięcej tego typu spraw.
I wszystkim naszym widzom życzymy tego typu wyroków w nadchodzącym roku.
Oczywiście.
Dziękuję Panie mecenasie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo za tę rozmowę, chyba że Kamil chcesz jeszcze jakoś skomentować.
Można sk- skomentować, skwitować to bardzo krótko. No, najlepszy z możliwych wyroków, ustalenie nieważności zasądzenia na podstawie teorii dwóch kondykcji, wszystkich kwot spłacanych dziesięć lat wstecz. Nie można lepiej wejść w nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
A że jesteśmy już po świętach, to rozumiem, że jesteś wypoczęty, pełen sił i gotowy, żeby odpowiedzieć na pytania naszych internautów.
Nie mogę się doczekać.
No to zaczynamy.
Pan Arek pisze. Pytanie, jak rozliczamy się z tych rat, które płaciliśmy po złożeniu pozwu, skoro one nie są uwzględnione w kwocie zasądzonej wyrokiem?
Panie Arku, więc w pierwszej kolejności trzeba powiedzieć, że można w ramach postępowania rozszerzać powództwo o kwoty, które są wpłacane od dnia złożenia pozwu do dnia poprzedzającego ostatnią rozprawę. Najczęściej robi się to kilka miesięcy przed ostatnią rozprawą. Ponadto oczywiście jest możliwość złożenia wniosku o zabezpieczenie roszczenia, czy też innych elementów po stronie banku, czyli chociażby wakacji kredytowych. Przez ten okres wtedy się nie płaci po prostu rat. Wobec tego, jeżeli nawet w ostatecznym rozrachunku jakieś kwoty będą wpłacone, a wyrok będzie wydany później, to te kwoty, tak zwane dalsze kwoty, mogą być dochodzone i są poprzez egzekucję w ramach korzystania właśnie z powagi rzeczy osądzonej, czyli skoro mamy już prawomocny wyrok, to te kwoty, które nie były ujęte w pozwie, można następnie dochodzić w odrębnym postępowaniu albo po prostu poprzez egzekucję wezwań do zapłaty.
Dziękuję. Natomiast pani Bożena pyta, spłacający kredyt hipoteczny we wcześniejszym terminie mogą liczyć na odzyskanie części kosztów?
E, tak, to znaczy, jeżeli chodzi Pani o, o kwestię związaną z pożyczkami i ze zwrotem e, chociażby prowizji, to tutaj to nie działa. Natomiast oczywiście działa to w takim zakresie, że każde roszczenie można dochodzić dziesięć lat wstecz, dotyczące czy to odfrankowania, czy unieważnienia. Także wystarczy przeanalizować umowę i zobaczyć, jakie kwoty są do odzyskania. Natomiast nie są to kwoty tak jak przy pożyczkach stosunkowo krótszym czasie niż była planowana, tylko są to kwoty związane po prostu z mechanizmami abuzywnymi.
Kolejne pytanie pani Sylwii, dość rozbudowane. Sytuacja pani Sylwii jest następująca. Mam kredyt we frankach szwajcarskich i chciałabym go spłacić, ale jest również współkredytobiorca, czyli były mąż, z którym nie mogę dojść do żadnego porozumienia. Nie mam zgody na sprzedaż mieszkania i spłaty kredytu. Co mogę zrobić? Czy mogę go pominąć w papierologii z bankiem?
E, tak, można wytoczyć powództwo, nawet można wytoczyć powództwo o zapłatę z tytułu przesłankowej nieważności tej umowy. E, przy czym no, do tej pory zazwyczaj jednak mimo wszystko na koniec dnia e, drugi współkredytobiorca, chociażby poprzez powiedzmy jakieś rozmowy, mediacje, e, również widział korzyść w tym, aby dołączyć się chociażby jako interwenient uboczny do takiego postępowania. No i można powiedzieć, że jakby strony najczęściej na czas takiego procesu jednak wywieszają białą flagę, tak jak na olimpiadzie, dzieje się wszystko dla dobrego, dla dobra obopólnego, dlatego że również drugi kredytobiorca jest cały czas uwięziony w tym kredycie, więc to jest jakby działanie w jedną stronę. Oczywiście ostatecznie, jeżeli takiej zgody nie będzie, to odpowiedź jest wprost, można dochodzić roszczeń tylko w ramach swojej części.
Dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Słuchaj, od jutra, dwudziesty ósmy, narodowa kwarantanna. Czy to oznacza, że my nie będziemy nagrywać Ekspresu Frankowiczów?
Tak, oczywiście. Będziemy zgodnie z regułami obowiązującymi w Polsce nagrywać te wszystkie potrzebne dla Państwa informacje i z mojej perspektywy zakładam, że nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok otworzy się dobrze, zarówno w sądzie, jak i z informacjami dla frankowiczów, także jestem pozytywnie nastawiony i zapraszam do kolejnego odcinka.
Czyli życzymy Państwu szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka i również w imieniu całego zespołu Prawa Finansowego i Ekonomii życzymy Państwu szczęśliwego dosiego nowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.